Witam Państwa w ten piękny, słoneczny, poniedziałkowy poranek. Zapytasz mnie, co zrobić w taki dzień, to ja Ci powiem. Bierz ekipę i jedź w teren. Dziś wracamy do przełomu Lubrzanki, z tym, że pójdziemy na jego drugą stronę, w pasmo masłowskie. Z parkingu musimy dojść kawałek poboczem do początku naszego szlaku, ale nie jest to daleko, jakieś pięć minut drogi. Jesteśmy już w miejscu, gdzie rozpoczniemy naszą dzisiejszą wędrówkę. Jest to szlak Edmunda Masalskiego, główny szlak świętokrzyski. A udajemy się na Diabelski Kamień, yy, potem na szczyt Góra Klonówka, najwyższy szczyt pasma Masłowskiego, ale najpierw wejdziemy stromym podejściem na Dąbrówkę.
Kiedy planowaliśmy tą trasę, nic nie było pokazane, żeby szlak się zmienił. Natomiast tu na drzewach oznaczenia szlaków są wszystkie zamalowane. No ale idziemy dalej, zobaczymy. Gdyby to był teren prywatny i ktoś to wykupił, powinna być tabliczka informacyjna. Roślina, którą tu widzimy, to zawilec gajowy, zwiastun wiosny. A tutaj mamy kopytnik pospolity i jego kwiatek. Dzisiejszą wędrówkę rozpoczęliśmy na dwieście osiemdziesiątym piątym metrze nad poziomem morza, a najwyższy punkt, w jakim będziemy, to czterysta siedemdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Co ciekawe, cała góra Dąbrówka porośnięta jest tylko lasem liściastym. A tutaj mamy przylaszczkę pospolitą. Nie zrywać, bo roślina chroniona. Dajesz radę, synek?
Daję.
Trochę stromo, co?
O, Biedronka.
Dobra, jest wszystko ok, dotarliśmy do szlaku i dalej podążamy tak, jak miało być. Czerwonym szlakiem. Mamy oznaczenie, jest w porządku. Kontynuujemy wyprawę. Najpierw na Diabelski Kamień i przez Diabelski Kamień na Klonówkę. Tutaj mamy fajne podejście, można się zmęczyć, a tego potrzebujemy.
Jak można zauważyć, na szlaku nie ma nikogo oprócz nas, ale to dobrze. Od ludzi trzeba odpocząć, poobcować z przyrodą. Zdrowie psychiczne wtedy się regeneruje. Przynajmniej moje. Zboczyliśmy na chwilę z naszego czerwonego szlaku, ponieważ tutaj w okolicy znajduje się dawny pensjonat Ameliówka. I liczę na to, że uda nam się sfilmować to miejsce. W międzyczasie opowiem Wam związaną z nim historię. Według mapy zbliżamy się do pensjonatu. Zobaczymy, jak wygląda. Czy jeszcze w ogóle coś z niego zostało. Teren jest ogrodzony. Czy to jest nasza ameliówka? Czy tam niżej? Ameliówka. Nazwa miejscowości związana jest z rodziną Wieszeniewskich, która w roku tysiąc dziewięćset trzecim wykupiła tereny na zboczu Dąbrówki. Rodzina ta wybudowała pensjonat, który na cześć właścicielki, pani Amelii, został nazwany Ameliówką. Założycielka pensjonatu zmarła w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, a pochowana jest na cmentarzu w Leszczynach. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego okolice Ameliówki były bazą noclegową i zaopatrzeniową ugrupowań Armii Krajowej, między innymi oddziałów wybranieckich. W pensjonacie gościł między innymi prezydent Ignacy Mościcki, kardynał August Hlond i marszałek Edward Rydz-Śmigły.
No cóż, teren jest ogrodzony, nie będziemy dalej wchodzić, ale jak widać pensjonat jest już mocno nadgryziony zębem czasu. Przed wojną bardzo popularne miejsce. Ludzie przyjeżdżali tu z całej Polski, żeby spędzać urlop. Dawniej musiało tu być pięknie. Zresztą jest i do tej pory. Wracamy do czerwonego szlaku. Trochę nam się zaczyna chmurzyć. Zobaczymy, czy nas nie złapie jakiś deszcz. Teraz ciekawostka. W okolicach pensjonatu Ameliówka podczas drugiej wojny światowej znajdował się schron. Dwa pomieszczenia, siedem metrów pod ziemią, połączone ze sobą pięciometrowym korytarzem. I z tego schronu można było się wydostać trzydziestopięciometrowym tunelem, który prowadził do pobliskiego wąwozu. Tunel zbudowany był w postaci zygzaku. Mnóstwo zakrętów pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Do tego schronu wchodziło się dla niepoznaki przez wychodek. Proszę Państwa, chwila odpoczynku. Zjemy jakąś kanapkę. Widoczek mamy tam bardzo ładny. No i co, lepiej niż w domu? Chyba lepiej. Głowa odpoczywa, nerwy odpoczywają, masek nie trzeba nosić. Same pozytywy.
Ruszamy dalej, bo zanosi się na burzę. A jak jest burza, to lepiej nie być w okolicach szczytu, tylko im niżej, tym lepiej. Chciałem jeszcze dodać, że góra Dąbrówka ma czterysta czterdzieści metrów wysokości. Na jej zboczu w bardzo malowniczym miejscu znajdują się dwa hotele. Hotel Ameliówka, hotel Przedwiośnie. Jest również ciekawe miejsce jak hostel Lubrzanka, gdzie miałem okazję kilka razy być. Takie domki, całkiem fajne miejsce z daleka od ludzi, ale chyba już teraz nieczynne. Proszę Państwa, minąłem kolejnych spacerowiczów niedzielnych w poniedziałek, a to oznacza, że jesteśmy już w pobliżu Diabelskiego Kamienia. Ja już go widzę. Zaraz zobaczycie też i wy. Diabelski Kamień. Miejsce to od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku funkcjonuje jako pomnik przyrody nieożywionej. Ma pięć metrów wysokości. No i krążą różne legendy, między innymi taka, że niósł go diabeł, który leciał z tym kamieniem, żeby go zrzucić na klasztor na Świętym Krzyżu. Jednak zapiał kur w pobliskich Mąchocicach i diabeł z wrażenia, że już się zbliża świt, upuścił kamień, który leży tutaj do tej pory. Opuściliśmy już Diabelski Kamień. Ruszamy na górę Klonówkę, czterysta siedemdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Za piętnaście minut tam będziemy. Z ciekawostek to dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku tutaj w okolicach szczytu góry Klonówki rozbił się czechosłowacki samolot szkolno-treningowy.
Zlin dwadzieścia sześć. Nie wiem, jak się wymawia, czy Zlin, czy Zlin. W każdym razie obaj piloci zginęli, a jednym z nich był pan prezes Aeroklubu Kieleckiego. Idziemy zobaczyć to miejsce. Jesteśmy na miejscu. Widać krzyż upamiętniający dwóch pilotów. No i to jest to miejsce. Tutaj spadł samolot. Wiadomo tylko, że była mgła. Połamane drzewa. Ciekawe, czy to jeszcze z czasów tej katastrofy. Jeszcze chwilę, jeszcze moment i będziemy na szczycie. Idziemy nieco szybciej, no bo cały czas ta burza wisi nad nami. Wiszą też nad nami szybowce z pobliskiego lotniska w Masłowie.
No i tak, proszę Państwa. Jedni siedzą teraz w domu, oglądają telewizję. Inni spacerują po deptaku w maseczkach na twarzy. A ja sobie leżę. Jestem praktycznie na szczycie Klonówki. Nade mną latają szybowce. Ptaszki ćwierkają dookoła. Mam taki widoczek, jak tam widzicie przede mną. Cisza, spokój, relaks i odpoczynek. Klonówka. Klonówka to grzbiet we wschodniej części Pasma Masłowskiego, położony kilka kilometrów na północ od Kielc. W najwyższym punkcie osiąga wysokość czterysta siedemdziesiąt trzy metry nad poziomem morza. Na Klonówce stanie pomnik upamiętniający ofiary zbrodni hitlerowskich Niemiec, ludzi pomordowanych przez Kałmucki Korpus Kawalerii. Jesteśmy już w drodze powrotnej. Nie za wiele powiedziałem na szczycie Klonówki, ponieważ był bardzo mocny wiatr, niewiele się dało zrobić. Piękny widok się stamtąd rozpościera. Mam nadzieję, że udało się go dobrze uchwycić. Deszczu jeszcze nie ma. Sprawdziłem teraz prognozy aktualne, zapowiadają go na osiemnastą. Jest siedemnasta jedenaście. Do samochodu jakieś czterdzieści pięćdziesiąt minut. Z powrotem mieliśmy iść inną drogą, nie tą, którą szliśmy, ale jest tak zarośnięta, że ciężko by było się tamtędy przedrzeć. Także zmieniliśmy plany, wracamy czerwonym szlakiem, tak samo dokładnie jak szliśmy pod górę.
Jednak, proszę Państwa, myliłem się. Skrót nie był zarośnięty. Znajdował się w innym miejscu niż pierwotnie myślałem, że jest. Znaleźliśmy go w tej chwili. Także idziemy już inną drogą, nie tą, którą szliśmy. Zboczyliśmy ze szlaku głównego świętokrzyskiego, a już zboczem Dąbrówki schodzimy w okolice przełomu Lubrzanki, gdzie zostawiliśmy nasze auto. Także proszę Państwa, przełom Lubrzanki, Górę Radostową, Dąbrówkę, Klonówkę. Serdecznie wszystkim polecam. Bardzo fajne miejsce. Można iść na wyprawę rodzinną. Nie jest ciężko, a można bardzo fajnie się zrelaksować, spędzić czas. Włączamy mapy turystyczne, wyznaczamy szlak naszej wędrówki i ruszamy. Myślę, że małe dzieci nawet dadzą radę spokojnie.
dwadzieścia lat minęło i nie jestem w stanie poznać tego miejsca. Miałaś trzydzieści osiem lat? Tak, bo tu nie było w ogóle żadnych drzew. Tutaj, patrz, były pola. O, zobacz, co się teraz stało. Zupełnie inaczej wszystko wygląda. Tak, nawet nie wiem, na początku nigdy nie wiem, czy ja dobrze idę. To była dzika grusza albo dzika jabłoń. I tu stąd jabłka zawsze przywoziłam, takie, ale takie dzikie. Dzikie jabłka. Dzika grusza.
Co my tu mamy?
Wykopali dół, żeby ktoś nie wjechał samochodem i w ten sposób nikt nie mógł ani dojść, ani dojść. Specjalnie takie drzwi tutaj.
Ale motorem mogą tam jechać.
No.
Co tu jest? Pułapka na tych, co wjeżdżają samochodami.
Tak.
Dół. Już zbliżamy się do pierwszych zabudowań na zboczu Dąbrówki. Także nasza wyprawa dobiega końca. I za chwilę też zobaczymy hotel, o którym mówiłem wcześniej. Hotel Przedwiośnie. Jesteśmy już w zabudowaniach.
Ale się pracuje.
Koło mnie są domy. Jesteśmy już na asfalcie praktycznie. Za chwilę dojdziemy już do głównej drogi prowadzącej w dół góry Dąbrówki. Jeśli jesteście spoza województwa świętokrzyskiego i zamierzacie w naszym pięknym Świętokrzyskiem spędzić urlop, to również te rejony i te hotele i pobliskie agroturystyki mogę polecić jako bazę wypadową doskonałą na Święty Krzyż, Świętą Katarzynę, Łysicę, Dąbrówkę, Klonówkę, no naprawdę wszędzie stąd można w niedługim czasie dotrzeć. Oczywiście też do samych Kielc. Także wspaniałe miejsce do tego, by sobie zrobić bazę wypadową na kolejne wyjścia. Hostel Lubrzanka. Bardzo klimatyczne miejsce. No i bardzo było tanie wtedy, kiedy my tu przyjeżdżaliśmy jako, jako licealiści. No i później zresztą też już przyjeżdżałem. Byłem tu kilka razy. Szkoda, szkoda, że to niszczeje, bo, bo miejsce z dużym potencjałem. Być może ktoś to wykupił. Kto dalej będzie wynajmował te domki? Tego nie wiemy. W każdym razie stoi już opuszczone od jakiegoś czasu. Zamknięte na głucho. COVID pozamykał hotele.
Może kiedyś będzie normalnie. Ostatnia prosta i koniec. Dobrze, że chociaż tutaj zrobili pobocze, bo kiedyś też nie było. A teraz to się idzie elegancko. W zasadzie to jest droga dla rowerów. Ale nie ma żadnych rowerów. Moi drodzy, to już jest koniec dzisiejszej wyprawy. Przeszliśmy około dziewięć i pół kilometra. Jesteśmy trochę zmęczeni, Patryk, czy nie?
Tak.
Tak, Patryk jest zmęczony.
Zabrać to
Po Radostowej byłeś bardziej zmęczony, czy teraz?
teraz.
Teraz? Bo chyba przewyższeń było więcej niż na Radostowej. To co, jedziemy do domu? To my się z wami żegnamy, jedziemy do domu. Do następnego razu. Cześć.